Hej, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku szóstej trzydzieści. Witam was bardzo, bardzo serdecznie i słuchajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat chłopaków, którzy spędzili noc w aquaparku. Jest tam parę zagwozdek, które mi się nie podobają i które mogą oznaczać, że coś tu było ustawione. Ale jeżeli chcecie je poznać, to oglądajcie odcinek do końca. Przede wszystkim zacznijmy od początku, czyli od historii chłopaków, bo jak nie wiecie, chłopaki spędzili najpierw noc w Ikei, po czym zrobił się taki duży boom, a ja zrobiłem nawet na ten temat odcinek, więc jeżeli ktoś nie widział, to niech sobie tutaj klika, ale doszedłem też do paru informacji, że takie coś mogło również być ustawione, bo ponoć jeden z chłopaków ma ojca, który pracuje w Ikei. Nie wiem, czy jest to wyższa czy niższa posada, aczkolwiek od dwóch osób usłyszałem takie źródło, więc być może jest rzetelne. Kwestie myślenia pozostaje wam, pozostawiam wam, więc tutaj nie żebym coś sugerował. Idąc dalej dochodzimy do nocy w Szkieletorze. To nie zrobiło dużego szumu, więc chłopaki poszli jeszcze krok dalej i zrobili noc w aquaparku. Niestety jest, tak jak wcześniej wspomniałem, parę niedociągnięć, które mogą oznaczać, że cała noc w aquaparku była ustawiona. Jakie? Zacznijmy od wymieniania. Na samym początku zacznę od kwestii telefonu, bo ona może być zastanawiająca, a właściwie od miniaturki, bo przecież na miniaturce widać chłopaków, którzy robią sobie normalnie zdjęcie i można by powiedzieć, że mogli ustawić gdzieś telefon, żeby zrobił im zdjęcie. No bo nie ma tam po prostu osoby postronnej, nie ma osoby trzeciej, która takie zdjęcie mogłaby zrobić. Albo... No właśnie, może jest taka osoba, bo może wszystko jest ustawione. Przecież chłopaki nie mieli żadnego selfie sticka, nie mieli żadnego statywu, ani innej rzeczy, nawet oparcia w danym miejscu, by mogli położyć telefon bezpiecznie tak, żeby nikt go nie zauważył, a oni spokojnie mogli sobie zrobić zdjęcie. To jest pierwsza kwestia. Ale wiem, będziecie czuli niedosyt, że co to jest telefon, więc jedźmy dalej. Jest pewna statystyka, która mówi o tym, ile dany człowiek może wytrzymać w wodzie. To oczywiście różni się od organizmu, kondycji i tak dalej, ale jest taka przybliżona statystyka, którą wyświetlę wam teraz na ekranie. I jest tutaj, moi drodzy, informacja, ile czasu jest potrzebne na przeżycie. I jak widzimy, jest tutaj szacowany przeciętny czas przeżycia w wodzie. I jest podany czas, około stu dwudziestu minut. Tyle wytrzyma organizm człowieka, jeśli temperatura w zbiorniku będzie wynosić piętnaście stopni Celsjusza powyżej zera.
A moi drodzy, jak doskonale wiemy, basen raczej w nocy nie był ogrzewany, bo wszystko było wyłączone. Ale do tego jeszcze w sumie wrócimy, bo jest to też kolejny ciekawy element odnośnie tego właśnie aquaparku. sto dwadzieścia minut, czyli dwie godziny. A przecież na filmie doskonale widać, jak chłopaki podają czas mniej więcej od godziny, nawet powiedzmy zaliczając tutaj dwudziestą trzecią aż do szóstej rana. I wyobraźcie sobie, jakby oni wyszli z zimnej wody, o ile by w ogóle wyszli, to czy nie trzęśliby się z zimna? Po, po, to jest po pierwsze. Po drugie, czy ich ręce nie byłyby zdrętwiałe, nie mogliby za bardzo ruszać kończ-, kończynami. No wiecie, jak to jest zimą, jak macie zimne, od-, odmrożone troszkę ręce i normalnie wiecie, że ten ruch jest taki wolny, to wsz-, te wszystkie rzeczy się wolno dzieją. A jak widać na filmie, chłopaki skaczą do wody, robią z siebie głupków i tak dalej, i tak dalej. Kolejna kwestia to bransoletki. Tak, wiem, że nawiązuję do zegarka, ale chodzi mi o bransoletki, które chłopaki mieli na ręce, bo przecież po wejściu na basen każdy z nas otrzymuje bransoletkę czasową, i która mierzy czas. W danym aquaparku w Krakowie jest ten czas mierzony w bardzo wysokich cenach, jeżeli przekroczy się każdą minutę dalej. No faktycznie są pewne kary, które można zapłacić za zgubienie bransoletki i niby jest to opłacalne, ale zastanówmy się nad faktem, że na początku filmu chłopakom widać bransoletki, że mają je na sobie, a na końcu filmu nagle magicznie znikają. Ciekawe dlaczego. Mówiłem o tym, że jest kwestia maszyn, które powinny być tam wyłączone, bo jeżeli ktokolwiek z was dotrwał do samego końca, kiedy zamykali basen, to doskonale powinien wiedzieć na przykład, albo w momencie, kiedy była zjeżdżalnia chociażby wyłączona, że wszystko nie działa. Żadne filtry, pompy i tak dalej, woda sobie po prostu stoi i nie ma żadnego ruchu, żeby nie napędzać niepotrzebnie energii. I tak samo jest ze zjeżdżalniami, na którą przecież wybrali się chłopacy, no i było słychać tam wodę. Było słychać wodę, a przecież zjeżdżalnia powinna być wyłączona. Czy było to nagrywane w czasie, kiedy jeszcze, no właśnie, aquapark działał? Pod znakiem zapytania również ustawiam pewien fragment, który powiedział jeden z właśnie chłopaków, a mianowicie ten.
Ja zobaczyłem w tym lustrze takim na zakręcie, zobaczyłem kogoś, kto idzie sobie po prostu w naszą stronę, tą wodą. Chcieliśmy go tak zrobić tak naokoło, ale w sumie to nas porobił, bo zaczął skręcać. I wtedy ja się z nim spotkałem. Popatrzyłem się na niego wzrokiem, nie, już byłem spanikowany, ale popatrzyłem się na niego wzrokiem pewnym, takim, wiecie, o.
Mamy nadzieję, że mu noc w aquaparku wyszła.
Tak, tak samo jak W tym momencie, kiedy ten ziomek się do nas doczepił, my jak najszybciej spakowaliśmy manatki.
Że jej nie zepsuliśmy.
I co, jesteś pracownikiem aquaparku i niby nie reagujesz na o dwie osoby, które znajdują się po godzinach pracy? To by było dosyć dziwne. Ale żeby nie mówić, że to jest totalnie fake, to znalazłem jeden komentarz. Filmik to nie jest fake. Znam osobę pracującą na noce w parku wodnym. Światło się świeci całą noc, ponieważ park jest co noc sprzątany. Z tego samego źródła wiem też, iż jest wewnętrzna afera w parku z tego powodu, ponieważ obnażyli słaby system ochrony, a dodatkowo pracę straciły dwie osoby. Żart fajny, konsekwencje słabe. Pozdrawiam. I może jest tutaj rzeczywiście ziarnko prawdy. Te osoby, które mają jakieś kontakty w krakowskim aquaparku, mogą dać znać, czy rzeczywiście tak było. Aczkolwiek ja niestety takich wtyk nie mam, a raczej jakbym zadzwonił, to by mi nie powiedzieli. No, ale daję wam do świadomości to, że ten filmik akurat niestety mógł być ustawiony. Więc osoby, które tak bardzo jarają się wszystkimi wydarzeniami, które dzieją się na YouTubie, niekoniecznie, moi drodzy, wszystko jest prawdą, bo niektórzy mogli mieć układy. No i dziwi mnie fakt naprawdę najbardziej ten, że chłopaki wytrzymaliby tyle godzin w wodzie w jednym miejscu, w bezruchu, bez picia, bez, bez żadnego prowiantu, no bardzo, bardzo dziwny, zastanawiający element, aczkolwiek pomysł oryginalny, więc chłopaki gratuluję, bo pewnie to będziecie oglądali. To tyle i czekam na dalsze wasze informacje na ten temat, więc piszcie w komentarzach i oczywiście zachęcam was do zostawienia łapki w górę, a jak i również do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Odwiedzajcie mnie na Instagramie, Snapchacie i na Facebooku, wszystko znajdziecie w opisie. Miłego wtorku, trzymajcie się ciepło, cześć!